Kort hiszpański i ćwierćfinał turnieju głównego. dwa zero prowadzi i serwuje w głębi kortu. W głębi kortu Michał Bieżuński z Zgorzelca, a na pierwszym planie Daniel Kucz z Gryfowa Śląskiego. Daniel dosłownie przed chwilą w parze z Chrisem Frenzlem z Görlitz wygrał turniej deblowy. No teraz przegrywa zero dwa. Turniej główny rozgrywany jest też systemem długiego seta, tak jak bonus turniej. Tak? No dobra. Dobra, no to okej, spokojnie tam i... Dobra, na razie. No uważaj na siebie. No ciao. No pa. Straciłem tutaj rachubę, ale zaraz nam zawodnicy na pewno powiedzą. Pierwszy serwis nie wchodzi, drugi, ajajaj, podwójne błędy. Po trzydzieści, to już żeśmy się od Daniela dowiedzieli. No ładny teraz pierwszy serwis, wykorzysta. Tak, topspinowe piłki są trudne. Mm. Gdyby to było płaskie, to jeszcze gdzieś tam można przystawić rakietę.